szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku w Lesznie odbyła się debata prezydencka z udziałem prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego.
Na arenę prezydencką zostali zaproszeni kandydaci na prezydenta, prezydent Andrzej Duda i prezydent Rafał Trzaskowski.
Do udziału w arenie prezydenckiej, którą zorganizował sztab Rafała Trzaskowskiego, zgłosiło się dwadzieścia bardzo różnych redakcji, od Gazety Wyborczej do Gazety Polskiej.
W arenie prezydenckiej udział wezmą przedstawiciele ogólnopolskich redakcji i są z nami dziennikarze Dziennika Gazety Prawnej, Dziennika Fakt, Gazety Wyborczej, Tygodnika Najwyższy Czas, Newsweeka, redakcji OKO press, Onetu i Polsat News.
Witamy Państwa bardzo serdecznie, ale witamy także redaktorów z tygodnika Polityka, Polska The Times, Polskiej Agencji Prasowej, Radia Z, Dziennika Rzeczpospolita, Dziennika Super Express, Telewizji Republika, Radia Tok F M, T V P trzy Poznań, T V N dwadzieścia cztery, Wirtualnej Polski i Gazety Polskiej.
Prezydent Andrzej Duda postanowił zorganizować własną debatę, która odbyła się tego samego dnia w miejscowości Końskie. Debatę prezydencką Andrzeja Dudy już opisałem, a link do tego materiału umieszczam w opisie pod nagraniem. Przejdę teraz do pytań od dziennikarzy oraz odpowiedzi Rafała Trzaskowskiego. Czy wypowie pan konwencję stambulską? Rafał Trzaskowski nie udzielił odpowiedzi.
Ale co z konwencją stambulską, panie prezydencie?
Panie redaktorze, dajmy szansę innym.
Czy potępia pan nazwanie uczestników Marszu Niepodległości faszystami i neonazistami? Nie, ponieważ na Marszu Niepodległości możemy spotkać różnych ludzi. Przypomnę, o jaką konkretnie wypowiedź tutaj chodzi.
Saturday, Mister President, there were sixty thousand fascists marched in, in, in the streets of, uh, of Warsaw. Neo-Nazis, white supremacists. And I'm not talking about Charlottesville in, uh, in America. I'm talking about uh, Warsaw, Poland, at three hundred kilometers, more or less, of Auschwitz and Birkenau.
Zapowiada pan odejście od węgla do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Jaka alternatywa w takim razie i co z miejscami pracy górników? Trzeba postawić na odnawialne źródła energii. Należy negocjować olbrzymie pieniądze z Unii. dziesięć tysięcy złotych na wymianę pieca węglowego dla każdej rodziny. Który z systemów jest panu bliższy? Prezydencki, kanclerski czy mieszany? Prezydencki. W jaki sposób należałoby wesprzeć psychiatrię dziecięcą? Trzeba zwiększyć nakłady na Polską Służbę Zdrowia do sześciu procent P K B rocznie. Należy zachęcić młodych lekarzy do wybierania tej specjalizacji. Są jakieś elementy działania prezydenta Andrzeja Dudy, które chciałby pan kontynuować? Tak, kwestię bycia w Polsce powiatowej.
Prezydent powinien odwiedzać obywateli i powinien z nimi rozmawiać. Jak być prezydentem wszystkich Polaków? Prezydent powinien być niezależny. Prezydent powinien rozmawiać ze wszystkimi obywatelami. Drzwi Kancelarii Prezydenta R P powinny być dla wszystkich otwarte. Jak wyobrażałby pan sobie zorganizowanie relacji z własną, macierzystą partią po ewentualnym zwycięstwie w wyborach? Byłyby to relacje partnerskie. Ostatecznie wszystkie decyzje będą niezależne. Zapowiada pan obietnicę na kilkadziesiąt miliardów złotych rocznie. Czy budżet to udźwignie? Propozycje programowe są dokładnie wyliczone. Rada Gabinetowa sprawdzi, jaka jest sytuacja budżetowa. Nie poprę żadnego podatku, który będzie zwiększał obciążenia dla obywateli. Czy jest pan zwolennikiem adopcji dzieci przez pary jednopłciowe? Nie. Kiedy Polska powinna osiągnąć neutralność klimatyczną? W dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Jak miałaby wyglądać zielona transformacja w Polsce? Przede wszystkim należy postawić na odnawialne źródła energii. Proszę wymienić trzy wady polskiego systemu edukacji wraz z propozycjami ich rozwiązania. Odchudzenie podstaw programowych, większa subwencja oświatowa, trzeba walczyć o prestiż zawodu nauczyciela. Jak nawigowałby pan relacje między Polską a Stanami Zjednoczonymi? Należy odbudować polską pozycję w Unii Europejskiej. Najważniejsze jest silne NATO, silna Unia Europejska i nasza silna w nich pozycja.
Ja chcę odbudować silną pozycję Polski w Unii Europejskiej. I deklaruję tutaj współpracę z rządzącymi, dlatego że ja mam olbrzymie kontakty, dwadzieścia lat życia spędziłem właśnie na tym i chcę zaprzęgnąć te wszystkie kontakty w służbie Polsce. I jestem absolutnie gotów wspierać rządzących, jeżeli chodzi o negocjacje z Unią Europejską. Oczywiście to rządzący tworzą mnóstwo problemów, łamiąc praworządność, ale ja na przykład szukam rozwiązań zastępczych, dlatego jako członek Komitetu Regionów dzisiaj próbuję negocjować rozwiązania, które mogłyby przekazywać, dzięki którym można by było przekazywać pieniądze bezpośrednio samorządom. I takich rozwiązań będę szukał. Ja uważam, że tylko i wyłącznie Polska silna w Unii Europejskiej, silna w NATO może naprawdę być partnerem ważnym i istotnym dla wszystkich innych.
Widzi pan wybór między sferą angloamerykańską a sferą chińsko-rosyjską? Nie, jesteśmy częścią świata Zachodu. Jesteśmy częścią NATO i Unii Europejskiej. Czy podpisałby pan ustawę o Funduszu Medycznym? Prawdopodobnie tak, ale po konsultacjach. Co by pan zrobił po deklaracji o wecie dla ustawy podwyższającej wiek emerytalny? Nie będzie zgody na podwyższenie wieku emerytalnego. Czy wycofałby pan z Trybunału Konstytucyjnego niektóre ustawy? Rafał Trzaskowski nie odpowiedział na to pytanie konkretnie. Jak pan sobie wyobraża współpracę w Polsce zagranicznej z obecnym rządem? Deklaruje chęć współpracy. Zmieni pan ustawę o K R S, T K oraz Sądzie Najwyższym? Zostanie opracowany program dochodzenia do pełnej praworządności w Polsce.
Czy przyjąłby pan ślubowanie od trzech sędziów T K, od których ślubowania nie przyjął prezydent Andrzej Duda? Rafał Trzaskowski na to pytanie nie odpowiedział. Przywrócenie niezależności Trybunału Konstytucyjnego i K R S metodą przecięcia węzła gordyjskiego, czy mozolnego jego rozsupływania? Mozolne rozsupływanie ze specjalistami, z konstytucjonalistami. Czasami trzeba będzie dokonać jasnych cięć i szybkich decyzji. Protesty wyborcze rozpatruje Sąd Najwyższy. Czy ma pan zaufanie do tej instytucji? Może dochodzić do fałszowania wyborów. Jaki jest pana stosunek do wolności słowa oraz artykułu dwieście dwunastego Kodeksu Karnego zaostrzonego przez tarczę antykryzysową cztery zero? Zapisy zaostrzające artykuł dwieście dwanaście powinny zostać usunięte. Z hejtem i nienawiścią należy walczyć. Czy w T V P i Polskim Radiu zostanie przeprowadzony audyt? Audyt zostanie przeprowadzony. T V P Info zostanie zlikwidowane. Dofinansowywał pan fundację pani, która była tajnym współpracownikiem S B. Czy będzie pan otwierał drzwi dla byłych S B ków i wspierał ich fundacje? Procedury przyznawania dotacji w Warszawie są przejrzyste i może do nich podejść każda organizacja. Niemcy planują wprowadzić sankcje na Stany Zjednoczone za to, że blokują one Nord Stream dwa. Po której stronie by pan stanął? Jestem przeciwny Nord Streamowi. Stany Zjednoczone słusznie blokują Nord Stream dwa. dwieście złotych dodatku do emerytur dla matek. Czy budżet to udźwignie? Propozycja jest skalkulowana. Rada Gabinetowa sprawdzi, jaka jest sytuacja budżetowa.
Trzeba docenić wszystkie kobiety, które nie były traktowane równo, dlatego że ten czas, który spędzały z dziećmi, tak naprawdę nie był wliczany w emeryturę i należą im się te dodatki. Natomiast dokładnie w tej chwili będę badał sytuację finansową, bo to nie była, tak jak wszystkie inne moje propozycje są skalkulowane. Gdyby chcieć ten projekt wprowadzić już od dziś, on byłby bardzo, bardzo kosztowny. Ja tego nie wykluczam. Natomiast projekt, który składała moja żona, miał przede wszystkim dotyczyć przyszłości, również po to, żeby pobudzić dzietność i odpowiedzieć na duży problem demograficzny, żeby docenić kobiety, jak przywrócić godność tym wszystkim, które do tej pory przez ten system, który w Polsce funkcjonował, niestety nie brał pod uwagę i nie doceniał tego, co najważniejsze, ale również, żeby odpowiedzieć na wielkie wyzwanie demograficzne. Dlatego, że pięćset plus nie rozwiązało problemu demografii. To oczywiście program, który wszyscy uznajemy za słuszny, natomiast musimy coś zrobić dla demografii.
Co zrobić, aby za tę samą pracę kobiety i mężczyźni otrzymywali te same wynagrodzenia? Należy zarządzić audyt tam, gdzie państwo ma wpływ na zarobki, tak żeby te zarobki jak najszybciej zostały wyrównane. Co pan myśli o prawie łaski jako prerogatywie prezydenta? Sama możliwość ułaskawienia jest słuszna. Powinien istnieć katalog przestępstw, które nie powinny ułaskawieniu podlegać.
Proces ułaskawień musi być procesem przejrzystym. Co zrobić, aby zapewnić bezpieczeństwo finansowe lokalnym wspólnotom? Nie ma mowy o niszczeniu samorządów. Samorządy muszą mieć odpowiednie finansowanie. W tarczach antykryzysowych powinna znaleźć się pomoc dla samorządów. Mówi pan o zasypywaniu w Polsce podziałów. Jaki gest chciałby pan wykonać w stronę swoich przeciwników? Współpracowałem z politykami PiS w Parlamencie Europejskim. Chwaliłem PiS, kiedy były do tego powody. Jestem gotów do gestów symbolicznych. Czy będzie pan prowadził własną politykę zagraniczną? Chcę, by polityka zagraniczna miała pewną ciągłość i koordynację. Będę współpracował z rządem. Co myśli pan o roli pierwszej damy? Powinna świecić przykładem niezależności charakteru kręgosłupa. Czy pierwsza dama powinna otrzymywać pensję z budżetu państwa? Powinna mieć przynajmniej opłacony ZUS i te pięć lat powinno się jej liczyć do emerytury. Dobrowolność składek ZUS dla małych przedsiębiorców. Jest pan za czy przeciw? Co do zasady jestem za. Czy wesprze pan pomysły wypłacenia reparacji wojennych organizacjom żydowskim? Na razie nie ma mowy o wypłacaniu tego typu pieniędzy i dlatego nie podpisałbym tego typu ustawy. Jakie podjąłby pan działania w kwestii ACTA i ACTA dwa? Wolność w internecie to sprawa podstawowa. Należy walczyć z hejtem i nienawiścią w sieci. Jaką mamy gwarancję, że nie podniesie pan wieku emerytalnego? Każdy projekt, który chciałby podwyższać wiek emerytalny, zawetuje. Niezależnie od tego, czy będzie to ta sama władza, czy to będzie inna władza. Do jakiej stolicy pan się uda w pierwszą podróż? Jakie będą trzy takie stolice? W pierwszą podróż udam się do Brukseli. Chciałbym zaprosić do Warszawy prezydenta Francji i prezydenta Niemiec po to, żeby odnowić Trójkąt Weimarski. Ile będzie kosztowała całkowita realizacja programu Rafała Trzaskowskiego? Najbardziej kosztowna propozycja mojego programu, czyli ta dotycząca dziesięciu tysięcy złotych dotacji na wymianę pieca węglowego czy zainstalowanie baterii słonecznych, to są pieniądze, które rząd sam deklaruje, ponad sto dziesięć miliardów złotych, że one już są i że one będą negocjowane w Unii Europejskiej. Inwestycje za rogiem Centra Rozwoju Lokalnego to są pieniądze rzędu dziesięciu miliardów złotych. Kwestia dojścia do sześciu procent P K B w służbie zdrowia prawie czterdzieści miliardów złotych. Co jeśli w budżecie nie starczy pieniędzy, z których obietnic pan wtedy zrezygnuje? Wystarczy przesunąć w czasie albo nawet zrezygnować z gigantomanii typu Centralny Port Komunikacyjny. Mówił pan, że będzie wypalał żelazem to, co zrobił PiS. Mógłby pan doprecyzować, o jakie rzeczy chodzi? Będę wypalał żelazem to wszystko, co PiS robi z konstytucją. Tam, gdzie PiS będzie atakować samorządy, wolność mediów, wprowadzać nowe podatki i nowe obciążenia bez konsultacji, Tam będzie moja twarda postawa. Będę piętnował wszystkie afery, przekręty, robienie krzywdy ludziom. Czy jest pan zwolennikiem przyspieszonych wyborów parlamentarnych? Nie jestem zwolennikiem przyspieszonych wyborów. Rząd powinien mieć szansę rządzić również w czasach trudnych. Niech się wykaże. Na koniec debaty Rafał Trzaskowski zachęcił wyborców do oddania na niego głosu.
Zapowiadam właśnie zajęcie się problemami takimi jak służba zdrowia, jak kwestie bezpieczeństwa. Obiecuję Państwu polityka silnego, prezydenta niezależnego. Obiecuję osobę, która będzie przede wszystkim dbać o to, żeby w Polsce panowała równowaga. Na pewno nie będzie mojej zgody na jedno, a dzisiaj ta władza szykuje się do tego, żeby atakować, niestety, atakować wolne media, żeby atakować samorząd, żeby atakować wszystkie niezależne instytucje. I na to na pewno nie będzie zgody. Natomiast ja wyciągnę rękę do wszystkich tych, którzy chcą współpracować. I powiem Państwu jedno, kandydatów zmiany było więcej. Olbrzymia większość, większość Polek i Polaków zagłosowała na zmian-, na, za zmianą i dzisiaj wystarczy ten ostatni krok, pełny determinacji i wiary. I jestem absolutnie przekonany, że jeżeli wszyscy, którzy zagłosowali w pierwszej turze za zmianą, pójdą do wyborów, to po prostu zwyciężymy i Polska będzie wyglądała inaczej.
Debata Rafała Trzaskowskiego różniła się od debaty prezydenta Andrzeja Dudy przede wszystkim tym, że pytania od niektórych dziennikarzy były naprawdę trudne. W mojej opinii najbardziej merytoryczne i najważniejsze pytanie padło z ust dziennikarza dziennika Gazeta Prawna.
Dobry wieczór, panie prezydencie. Ja chciałbym zapyta- zapytać i trochę rozwinąć kwestię finansów publicznych, bo sugeruje pan w wielu wystąpieniach, że ta sytuacja jest prawdopodobnie zła, ale żeby nie powiedzieć fatalna, że rząd ukrywa przed opinią publiczną pewne podstawowe fakty. Naturalne jest to, że krytykują państwo, pan i pana ugrupowanie PiS za rozdawnictwo, ale z drugiej strony w programie proponuje pan rzeczy, które idą w dziesiątki miliardów złotych. Więc pytanie po pierwsze, ile będzie kosztowała całkowita realizacja programu Rafała Trzaskowskiego? A druga rzecz, co jeżeli ten stan finansów publicznych faktycznie okaże się tak zły, jak pan sugeruje, na przykład ten deficyt stumiliardowy? Jeżeli tak, to które z pana propozycji no, będą musiały po prostu pójść pod topór?
Rafał Trzaskowski wydawał się spokojny i wyluzowany, chociaż tak jak w przypadku debaty prezydenta Andrzeja Dudy, internauci zwrócili uwagę na kilka kwestii. Po pierwsze, dziennikarka Faktu Agnieszka Burzyńska zasłabła w trakcie debaty.
Chcę też jasno powiedzieć,
Tego miejsca mogę to po prostu.
Przepraszam Państwa bardzo, ale woda, bo tutaj jest rzeczywiście bardzo gorąco.
Internauci po pierwsze wyśmiali styl poruszania się Rafała Trzaskowskiego. Następnie internauci zwrócili uwagę na to, że Rafał Trzaskowski z podium prezydenta Andrzeja Dudy wyciągnął już odkręconą butelkę z wodą i z napełnioną szklanką. Może to sugerować, że była to ustawka. Oczywiście organizatorzy mogli się spodziewać, że jednak prezydent Andrzej Duda pojawi się na debacie, stąd odkręcona butelka i woda w szklance. Na koniec internauci porównali tą sytuację z zasłabnięciem pewnej kobiety podczas przemówienia byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych Baracka Obamy.
That one illness. There you go. You okay? I'm right here. I got you. Yeah, yeah. No, no, you're, you're okay. This happens when I talk too long.
Podejrzewam, że Barack Obama nie został wybrany przypadkowo, ponieważ Rafał Trzaskowski ostatnio z nim rozmawiał.
Zajmowałem się polityką europejską przez dwadzieścia lat i wiem jedno i potwierdzają to absolutnie wszyscy. Ostatnio rozmawiałem o tym z Barackiem Obamą.
Druga sprawa to prompter. Najpierw o czytanie z promptera był oskarżany prezydent Andrzej Duda. Okazało się, że z promptera nie czytał prezydent, a prowadzący debatę Michał Adamczyk. W przypadku Rafała Trzaskowskiego nie było żadnego promptera, a na ekranie monitora, który wskazują internauci, był widoczny licznik czasu. Powtórzę to, co powiedziałem w nagraniu o debacie prezydenta Andrzeja Dudy. Poziom debaty publicznej w Polsce spadł do naprawdę żenującego poziomu. Dwóch poważnych facetów, prezydent Warszawy oraz prezydent Polski, nie potrafili dogadać się w tak błahej sprawie jak zorganizowanie jednej, wspólnej debaty prezydenckiej. Obywatele mają prawo obejrzeć normalną debatę, taką jaką mieliśmy chociażby w dwa tysiące piętnastym roku, a psim obowiązkiem wspomnianych kandydatów na najważniejszy urząd w państwie jest zrobienie wszystkiego, by taką debatę zorganizować. Jeśli nie potrafią tego zrobić, to jak prezydent Andrzej Duda chce prowadzić dialog z opozycją? Jak Rafał Trzaskowski zamierza prowadzić dialog z rządem, o czym przecież wielokrotnie wspominał podczas debaty?
Gwarantem tego, że się nie zawali gospodarka, nie zawali się system emerytalny, bo ja rozumiem młodych ludzi, którzy się o to martwią, musi być niezależny prezydent, który będzie patrzył rządzącym na ręce, który będzie przede wszystkim zmuszał ich do tego, żeby informowali społeczeństwo, jaka jest dzisiaj sytuacja gospodarcza. I żeby było jasne, ja jestem gotów do współpracy, Senat jest gotów do współpracy.
Panowie zachowali się niepoważnie, jeszcze bardziej ośmieszyli debatę publiczną w Polsce, pokazali, gdzie mają nie tylko swoich wyborców, ale również wszystkich obywateli, którzy zastanawiali się, na kogo oddać swój głos i czy w ogóle pójść na wybory. Podejrzewam, że wielu wyborców, którzy zastanawiali się, czy pójść na wybory, po tej dawce absurdalnych debat prezydenckich, zdecyduje się jednak zostać w domu i nie uczestniczyć w tym cyrku. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Jak powinna według was wyglądać idealna debata prezydencka? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.